Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jest to czas niezwykły, czas magiczny. Z tej okazji pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, ciepłych rodzinnych świąt, spędzonych wspólnie z rodziną i najbliższymi. Niech te święta napawają nas optymizmem, wiarą, nadzieją i miłością. Zbliża się nowy 2022 rok. Życzę Państwu, żeby ten rok był dla Państwa wyjątkowo pomyślny, żeby Państwo byli zdrowi, żeby spełniały się Państwa życzenia i żeby wszystkie oczekiwania, marzenia mogły się realizować. Wszystkiego dobrego.